Witam, witam was bardzo serdecznie z tej strony pięć groszy, pięć reszty, a oto kolejny odcinek serii Zagrajmy w Mount and Blade Warband z modyfikacją Nowa Ojczyzna. A teraz zawarliśmy sojusz z Rodokami i ze Swadią i znowu będziemy z nimi walczyć. Zaraz to załatwimy. A, muszę znaleźć jakiegoś lordziny tutaj chodzącego. Yy, odpoczniemy najpierw. Chwilę. Znajdę lorda i podbiję Hringnord i... O, jest. O, czeka nawet na nas. Yy, jakaś żądania. Yy, to nie twoja sprawa, przygotuj się do walki. Tak, tak bardzo chcę umrzeć. O! Pogorszeniu z sześć jeden. Eee, jakoś mnie to nie przejmuje. Gdzie on jest? Za mną, kompanion! Chciałem mieć konika na sterydach. Oj, bardzo bym chciał, ale nie... Gdzie on? Gdzie są wrogowie? Hello? To oni tam to nie. A tu są. A my ich tak sprytnie od tyłu weźmiemy. O tak. Ataku. Widły, widłami chcesz mnie, tak? Ja cię potraktuję czymś lepiej. Ustawcie się. Bo wy to jesteście no dup. Znaczy was jest dużo, więc tam się, mi się przydacie tym razem. Tym razem. Ech, nie ma. O. Shooten. Ech, nie shooten. Schießen. O, on żyje. A, jeszcze nie żyje. Gdzie są wrogowie? Jest wróg. Ech, dobrze. Good. Wygrana! Wiktoria! Wiktoria! Dobra. Pff. Możesz odejść wolno. Nie potrzebuję takich słabych ludzi jak ty. No, mam full jednostek. Aj, mogłem wziąć jeszcze spod. <laughs> Królestwo Swadii i Narnia wchodzą w stan wojny. Oni mają ze sobą sojusz, tak? Na to wychodzi. Traktat pokojowy. Królestwo Nordów Sułtanów Saranicki. To może też będą zaraz ze mną. Hmm. Ach, słodycz wygranej będzie tak piękna. No. Czemu? W obniżeniu? Z Rolfem? Co jest, Rolfik? Dlaczego mnie nie lubisz?
Tylko, piech, tylko wy za mną pójdziecie. Shooten. Eh. Nicht gut shooten. Schießen. Schneller, schneller. Na Moskwę, na Stalingrad. A nie, może nie na Stalingrad, bo przegram. Nie, nie, nie. Na Mos Moskwę się nie rzuci. Na, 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 na Leningrad, na Leningrad. Cholera. Ech. Wchodzić, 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 wchodzić i robić. No. Na dzień dobry, tak? O, nawet nie sądziłem, że on tam jest. Hop. Ja. Good. Ja. Nicht scheißen. Hop. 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 Dobra, jest dobrze. Reloaduję jak tylko mogę. O Jezu. Na mnie, na mnie. Cholera. Ja to więcej tracę niż zyskuję. Kto we mnie tu strzelał? Wikaś tam strzelasz. Serio, kto we mnie strzelił? Ja. Ła. No ustawcie się. Co ja im zrobię? Hop. Hop. O, jest, przyszli. Eh, niższy syn. Ja. Shooten! Halt! O! Was ist das? Hop. Dobrze, dobrze, dobrze. Moi trochę tam teraz się... O Jezuszku. My się trochę rozgabili tutaj. A, ich elity już właśnie padają. A moje nie. Oje. Jezu. Jezu, ile moich strzela tam.
Ktoś tu spadł? Czy mi się tylko wydawało? Ła! Trafiłem głowę z pistoletu. Jak Hitler. Niższy syn. Dawać panowie, dawać. Ła. Kocham to. Ginąć, ginąć wszyscy. Cie, ciebie muszę zabić z tym wahadełkiem. Nie ma wahadłowania. Tak się mówi? O nie, nein! Scheißen. O, jednak. A. O. Otrzymałem jednak czy nie? Bo nie wiem. Nie, chyba nie. Nie otrzymałem chyba od wrażenia. O. Ginął mi jednak. Ech. Postrzeliłem go. O. Cholera. Scheißen. Ach, cholera. Bo mi <laughs> amunicja skończy. Dobrze. Dobrze. Cholera, za dużo. W tarczę, w tarczę. Mi się zaraz skończą chyba tarcze, co? Scheißen. Idą moi czy nie? Idą, idą, idą. Do widzenia. Ech. Ale to jest ekscytujące. Ech. Ła. I po co było się machać? Ła. siedemnaście w głowę. Ale zabiłem, zabiłem. O, Jejuśku, dzięki. A no skąd się wziął? Eee, nie ma takiego bicia. Jakby, jakby mi się dali przebić. Z drogi, z drogi, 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 drogi. Cholera. Tak, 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 idealnie, idealnie, idealnie. Hop. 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 Hop.
Hop. Hop. Nie już, oj. No jakbym... Mi się przybliżył trochę. O właśnie, o to mi chodziło. Hop, hop, hop. <laughs> Jak się rzucili, jak zdjąłem, jak opuściłem tarczę. Przepraszam, przepraszam. Won. Won. Kisz, kisz, kisz. Won. Oni mnie chyba nie lubią. Tak bardzo. W sumie się nie dziwię, bo zabijam im cały kraj. Wypowiadam im wojnę, pokój, wypowiadam wojnę, pokój. Ech. Żyje? Nie, zabiłem go. Oj, za dużo. Cholera, nie. On zginie, to już jest pewne. Chyba że dojdą posiłki, on się jeszcze do tego czasu utrzyma. A to by było, ojej. No ja bym chyba nie, nie zdołał. No właśnie. Jak ja bym nie zdołał, to on też. Tym bardziej. O. Hop. Łoszem dostał. Dobra, chwilowe cięcie i zaraz do was wracam znowu. Już witam po cięciu i teraz w kolejnym cięcie będzie ich cięcie. Oho, taki. Hop, hop, oj, celuje we mnie chyba. Ach. Ach. Mi się należał, mi. O, jej, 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 nie, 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 nie. Aj. Źle, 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 źle. Dziękuję. No, i o to mi chodziło. Hop, hop, hop. Oj, boję się tego.
Do widzenia. Dobra. Dosyć pierdzielenia. Giermek, aj. Nie wiem, czy Giermek podoła temu wszystkiemu.
Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił?
Ha, może jednak. Jest. Ja.
W imię boskie!
Jak boski ten pistolet. Kocham go. Jeszcze ten. No, oj, co ty mnie kochasz? Bo... Możesz odejść. Ach, niech to szlak. Oby mnie nawet polubił. Ech, cholera. O. Dobrze, ty możesz odejść. Człowiek demolka, biorę cię, bo straciłem żołnierzy. Tańczący z kucykami też cię wezmę. Gdzie są te fa farmerki? E, markietanki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hop. E, muszę teraz troszkę sprze... Oj, skąd ich aż? Lol, lol, lol. Wartownik. Wart... Czemu farmera mogę w rzezi mieszkam? Dobra, nie masz. Mieczników, łuczników jakoś tak nie chcę. Za, za dużo mam chyba tutaj jednostek z, tych strzeleckich. O ile tych rzeczy do sprzedania. Yy, opinii poddanych, wasalami i sobą. Tak, tu jest duża lista, więc się szybko nie wczyta. No właśnie. Yy, o, nie ma nikogo? A tak, byłem tu. W tawernie, doskonale masz na ich wyżywienie. Jeszcze mi się zwróciło. Hop, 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 hop. Bym z chęcią tego gościa wypuścił w sumie. Bo jakby mi dali jakiś okup za niego, to każdy przyjmę. Bo nie chcę z nim się tu męczyć. Ten fajnie wygląda, czy ten fajnie wygląda? Ten. Taka zamknięto Moscow. Jestem zamknięty w sobie. <laughs> Tak, wiem, słuchaj. <laughs> Szczyt chamstwa, pojedź do rycerza, że jest zamknięty w sobie. O Boże. <laughs> Jaki suchar mi wyszedł. <laughs> O ja pierdzielę. Yy, dobra, konie w sterydach. U, dziesięć tysięcy. Może szybko, szybkość. czterdzieści cztery, cztery, no może być. Yy, <clears throat> odejdź. Yy, nie wiem, czy nie, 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 nie.
No, to wszystko jest nasze. To bym sobie zawalczył. Może Królestwo Rodoków będzie chciało troszkę. Jelen, Królestwo Rodoków. Proszę was, bez przesady. Ile? Yy, a. Hmm. Pakt obronny wygasł. Pakt obronny... O, wasalami chcieli ich być? Chodź tu, chamie.
Drwale widzieli oddziały wroga zmierzające w tę stronę.
No, no, no chodź, no chodźcie. Kozaki. O, Artim. O, książę. Mój moment. Wykorzystam go troszkę. Dobra. Wiecie co? Ale tą bitwę zobaczycie w kolejnym odcinku. Dziękuję i cześć.